Skoro już powiedzieliśmy coś o katastrofizmie, to wypadałoby coś powiedzieć o dekadentyzmie, ponieważ są to dwa pojęcia dość blisko siebie położone i oczywiście są też ze sobą poniekąd trochę związane. Ale dekadentyzm to koniec XIX wieku, młoda Polska, chociaż nie tylko Polska, żeby było jasne, bo jest to zjawisko ogólnoeuropejskie. I to poczucie schyłkowości związane właśnie z końcem epoki. Katastrofizm jest pojęciem szerszym. Katastrofizm wiąże się z poczuciem grozy, które wynika ze zbliżającej się, między innymi oczywiście, II wojny światowej, tak można powiedzieć najprościej. Dekadentyzm i katastrofizm mają inne podwaliny filozoficzne. Dekadentyzm jest gdzieś zakorzeniony między innymi w myśli Schopenhauera, tego jakże pesymistycznego filozofa. I mówiąc najkrócej, dekadentyzm jest takim poczuciem zniechęcenia, wyczerpania, melancholii, które bierze się, czy które biorą się ze zwątpienia w taką optymistyczną wizję historii, gdzie świat rozwija się linearnie ku jakiejś wizji szczęśliwości, a za tym rozwojem stoi ludzki rozum niezwyciężony i nauka, która ma nas uszczęśliwić. Otóż ta wizja zostaje właśnie podważona pod koniec XIX wieku. Ale stoi za tym też inna wizja rozwoju cywilizacji, inna wizja historyczna. Otóż dochodzi do głosu taka idea, że cywilizacje rozwijają się jak rośliny. Rodzą się, rozwijają i obumierają. Taki jest naturalny cykl historii. Paul Valéry. My, cywilizacje, już wiemy, że jesteśmy śmiertelne. W tej wizji kolejne cywilizacje pojawiają się i znikają. Katastrofizm jest wizją jakiejś całkowitej klęski. Świata, który w tym kształcie, który znamy, ulegnie całkowitej zagładzie. No i oczywiście dekadentyzm w literaturze. Tetmajer, Kasprowicz, wczesne wiersze Leopolda Staffa. Ale pamiętajmy, że dekadentyzm to nie tylko Polska. Początki dekadentyzmu wiążemy z Charlesem Baudelaire'em. Takie wiersze jak Spleen, Albatros zapowiadają to, co później będzie triumfować w literaturze. Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia.